Po kilku dniach udało nam się wymontować z kampera większą część rzeczy. Wymontowaliśmy ponad czterysta kilogramów, co prawda duża część tej wagi wróci tu z powrotem, ponieważ w tym momencie wygląda to wszystko w ten sposób. A co najważniejsze, nie mamy podwójnej podłogi. Stoję zupełnie na sklejce, pod którą jest tylko izolacja i tam widać doskonale. A, widać to, Werka, tutaj? Tak. Tam widać doskonale, że podwójna podłoga kończyła się, kończyła się w tym miejscu. I tu mieliśmy kilkanaście centymetrów, prawie dwadzieścia centymetrów właśnie przerwy, w których stały zbiorniki. Jak zerkniecie na Instagrama, na pewno tam był, był story ze zbiornikami, jeszcze przynajmniej z jednym. Tu był jeden zbiornik, drugi zbiornik, trzeci, czwarty i tam był piąty zbiornik. Piąty zbiornik był tam, gdzie stoi pies. Pies psa. <laughs> Pies udaje zbiornik.
Tak, widać.
W każdym razie to wszystko to, to jest największy sukces, że udało się w dość krótkim czasie zdjąć całą podwójną podłogę, ponieważ to ona z tymi zbiornikami ważyła najwięcej. Łazienka zostaje w stu procentach. Zdecydowaliśmy też, że tą szafkę, która, którą pokazywaliśmy na poprzednim filmiku, tą na butle gazowe na razie zostawiamy, żeby nie rozbierać naraz za dużo. Jeśli będziemy mieli więcej czasu, to ją jeszcze, to ją jeszcze poprawimy. To, co zostało, to tutaj w tym miejscu zostało <clears throat> została niespecjalnie dobrze zrobiona, widzicie, jaki tu jest bajzel, ponieważ to tak, tak było e, wcześniej, niespecjalnie dobrze zrobiona instalacja, instalacja wodna. Tą instalację będziemy przenosić tutaj w to miejsce, które zostało po zbiorniku. Jest bardzo dobrym miejscem, żeby właśnie trzymać pompę, w szczególności, że tu ta deseczka to jest pokrywa otworu inspekcyjnego, który, do którego można zajrzeć też od strony łazienki, nie rozbierając tutaj tego wszystkiego z powrotem. Oprócz tego, z racji, że podwójna podłoga wyleciała, to musimy zmodyfikować też kanalizację, ponieważ to jest odpływ i tu jest zawór kanalizacyjny, jeśli byśmy chcieli wyłączyć odpływ. Główny zawór do wszystkiego, wszystkie rurki ze wszystkich miejsc. Tutaj była rurka od zmywarki, tu po tej stronie jest rura od, odpływowa od zlewu, w środku też od umywalki, no i oczywiście od brodzika, który jest tutaj z tyłu. Wszystko się łączy w tym miejscu. Tu możemy to zamknąć, a jak widzicie, jest to na wysokości mniej więcej końca podwójnej podłogi. I wcześniej grawitacyjnie spadało do tych zbiorników poniżej. Teraz kupiliśmy taki jachtowy bajer, mianowicie jest to po prostu zwykły pojemnik z wieloma króćcami, na które można po prostu nasadzić, nasadzić wężyk. Mniej więcej tak to może wyglądać. Właśnie tutaj jeszcze jest zdemontowana, ale to są mniej więcej na tej zasadzie, że skręt, że obejmą taką metalową zaciskamy na tym, na ten wężyk. W środku jest pompa zęzowa. Zęza to takie miejsce w statku, gdzie się zbiera na samym dnie woda i tą wodę trzeba odpompowywać i ta pompa sama się włącza, kiedy osiągnie pewien poziom wody. Więc jeśli tutaj będziemy wlewać ścieki, to bodajże na dwóch centymetrach, jak tu w tym pojemniku się uzbiera dwa centymetry ścieków, to ta pompa przez tą dyszę, przez ten kruciec tutaj wypompuje je na zewnątrz. I ta pompa, jak widzicie, mieści się nam tutaj pod podłogą. Tutaj też jest to okienko inspekcyjne, nie widać tego, <laughs> będzie na sto procent, ale to okienko inspekcyjne, które pokazywałem z tej strony, też jest z tej strony, więc będzie się dało do tej pompy od góry zajrzeć. Na przykład jak pompa się zapchała bądź wymieniła, to będzie, będziemy w stanie to pudełko otworzyć też od góry, zdejmując podłogę i ewentualnie przeprowadzić jakiś, jakiś serwis. Tu jest uszczelka, co ono powinno być względnie szczelne. Jeszcze tylko nie mam pomysłu, którędy producent proponował wyprowadzić ten przewód zasilający, ale o tym będziemy myśleć zaraz. Prawdopodobnie trzeba będzie przewiercić dziurkę, albo tu jest malutka dziurka i, em, i po prostu zasilikonować. Ok, więc ta pompa będzie wypompowywała nieczystości, wodę szarą do zbiornika i tego, ten zbiornik nam jeszcze nie przyszedł. To jest, to jest jego makieta, karton wycięty w wymiary tego zbiornika i będzie stał mniej więcej tutaj. Nie wiem, czy to widać na filmiku, ale tu mniej więcej gdzie leży ten profil aluminiowy. Tutaj są odrysowane, odrysowane linie, tak same linie są odrysowane tutaj. Tutaj mamy nawet słupek zaznaczony um, właśnie z profili, ponieważ też spędziliśmy wczorajszy dzień robiąc właśnie ramę łóżka z takich oto profili aluminiowych. Nie wiem, czy ich dobrze widać. O tym nagramy na pewno kolejny filmik, jak ta rama będzie skończona, ale na razie czekamy na dostawę większej ilości profili aluminiowych, bo na razie zamówiliśmy je tylko na test. Wracając do zbiornika. Zbiornik będzie w tym miejscu. W, dzisiaj będziemy to powoli właśnie rozstawiać, przesuwać tą pompę stąd tam i rozstawiać te wszystkie rzeczy tutaj. Zbiornik będzie w tym miejscu, więc ta pompa będzie przepompowywała tylko tu. Zbiornik będzie miał około trzydzieści centymetrów, więc tak jak widzicie, ta pompa posłuży temu, żeby ścieki z niższego poziomu wlatywały od góry do zbiornika do, na wyższym poziomie. Następnie tutaj, gdzie jest ta deseczka, ta deseczka stąd wyleci, ale to jest taki właśnie rozmiar akumulatora wraz z podstawą i tu swobodnie zmieścimy oba akumulatory. Oba akumulatory. Jeden z nich będziemy mogli demontować, jeśli nam nadal będzie brakowało wagi na nasze rzeczy, ponieważ jeden akumulator waży czterdzieści kilo. Tu możemy szybki luk na akumulator zrobić, bo akurat jest tutaj akumulator wyjęty, to jest do niego przewód, taki dość gruby, to jest akumulator EcoFlowa pięć kilowatogodzin, więc właśnie dzięki takim akumulatorom byliśmy w stanie zasilać wcześniej naszą całą elektrykę, zmywarkę, piekarnik i tak dalej. Teraz nie będziemy mieli zmywarki i piekarnika, ale na sto procent będzie Jeszcze sporo rzeczy elektrycznych, jak na przykład czajnik elektryczny, czy planujemy użyć airfryera, ponieważ jest znacznie lżejszy od piekarnika, a w osiemdziesięciu procentach zastosowań spełnia tą samą funkcję. Więc akumulator, akumulator. Tu będziemy mieli przetwornicę. Ona zajmuje dość sporo miejsca, pięćdziesiąt na siedemdziesiąt, ponieważ potrzebuje przestrzeni, żeby mogła się wietrzyć. A tu w tej pustej przestrzeni, jak widzicie tutaj, widzicie tutaj kreski, tu w tej pustej przestrzeni e, będziemy mieli, mm, podasz e, tą płytkę?
Jasne.
Właśnie, o, tu jest osłonka, e, troszeczkę pobrudzona, ale to jest osłonka właśnie e, rozdzielnicy elektrycznej. I postanowiliśmy ją umieścić tu, tu będzie ścianka łóżka, więc ona będzie dostępna od zewnątrz. No i co najważniejsze, wcześniej ona była tutaj. Tutaj, gdzie się kończą właśnie wszystkie przewody, co było świetnym pomysłem, bo był do niej, wyobraźcie sobie, że stoję tu przy łóżku, schylam się właśnie tak, jak ją trzymam, był do niej świetny dostęp od przodu, ale jeśli przychodziło zmodyfikowanie czegokolwiek, to jest podłączone od tyłu, no to dostępu nie było w ogóle. W tym momencie będzie w tym miejscu, więc dostęp będzie tutaj, jeśli otworzymy łóżko, będzie tutaj od tyłu dostęp do niej z tej strony oraz tutaj dostęp do wszystkich bezpieczników bezpośrednio z wnętrza, z wnętrza kampera. Truma zostaje na tym samym miejscu, jak jest, ponieważ ona była montowana przez oficjalny serwis i ją w ogóle nie ruszamy, odpięliśmy ją tylko od wody i od prądu aktualnie. No i tu jeszcze mamy troszeczkę miejsca, w którym być może uda nam się jakiś maluteńki schowek zrobić, ponieważ pod łóżkiem będzie praktycznie wyłącznie sprzęt i duży zbiornik, więc tu już nam dużo nie zostanie. Tak wygląda plan na, na najbliższe dni, że będziemy zajmować się tym. Następnie dołożymy do tego ramę łóżka, wykorzystamy ten sam stelaż z żeberkami do łóżka, który był, no i de facto już będziemy, już będziemy mogli tu z powrotem korzystać z prądu, wody, bo większość tych instalacji pozostanie taka sama. I tu jeszcze nie zdemontowaliśmy blatu, żeby też mieć optycznie taki punkt zaczepienia, gdzie ten blat będzie się kończył. Tego blatu postanowiliśmy nie obniżać, pomimo że jest dość wysoki. On jest w tym momencie koło metra nad podłogą, może nawet wyżej, ale jak widzicie, zgięta ręka nadal nie jest pod kątem prostym, tu będzie wygodnie pracować. To jest standard z marketowych mebli, że mamy osiemdziesiąt pięć centymetrów w szafkach kuchennych i nawet do krojenia musimy się lekko schylać, już nie mówiąc o wyjęciu czegoś z dna zlewu. Tu jest wyżej i według mnie tak będzie wygodniej. Także jest zdemontowana kuchnia gazowa, ponieważ tak jak mówiliśmy, gazu już nie ma, ale w tej miejsce praktycznie identyczne, będziemy musieli odrobinę poszerzyć ten otwór. Z tego co patrzyłem w instrukcji, będzie kuchnia indukcyjna. No i tu oczywiście też pod spodem, tu są na razie kompletnie tymczasowe, tymczasowe wsporniki, żeby nam się nie wygiął ten blat, wisząc zaczepiony tylko z tyłu, zaczepiony na ściance i z boku, żeby z przodu się nam nie wygiął. Tu będzie też konstrukcja właśnie z tych profili aluminiowych, o których na pewno więcej powiemy w innym filmiku. To tyle na dzisiaj, pokażemy kolejny, jak już tutaj będzie coś stało.